Chcemy się zmieścić w zmianach, które są w świecie, w Europie, w tych zmianach cywilizacyjnych, w których króluje też i cywilizacja śmierci, mówimy, ale my mamy charyzmat żywy, ewangeliczny. I
Są tutaj wszyscy przełożeni prowincji okręgów zakonnych w Europie. Jest osiemdziesięciu braci, to są prowincjałowie, kustosze, delegaci, są też ze wschodu, z, z Białorusi, z Ukrainy, z, z, środkow-, z Bliskiego Wschodu, no i cała Europa, najwięcej jest też Włochów, także tutaj po włosku zasadniczo mówimy, ale tłumaczymy na sześć języków, żeby wszyscy mieli świadomość tego, o czym tutaj jest mowa. My jako Polacy zaproponowaliśmy braciom z Europy, żeby właśnie tutaj w Częstochowie się spotkać i rozmawiać o aktualnej sytuacji zakonu, który w Europie no niestety jest w fazie schyłkowej, można powiedzieć. W niektórych miejscach prowincje wymierają, są prowincje tak jak belgijska czy holenderska, które no już właściwie się nie, nie są w stanie podnieść, ale są jeszcze siły w Europie, tak jak właśnie we Włoszech, w Polsce, gdzie są właściwie dwa nowicjaty jeszcze funkcjonujące, które mogą no, ofiarować jeszcze jakieś siły, ale potrzebna jest pewna, słyszeliśmy w jednej z konferencji, już nie tylko odnowa, ale reforma. Nowe formy życia zakonnego są dzisiaj potrzebne w Europie, które będą odpowiednie dla dzisiejszego człowieka. Szukamy pewnych rozwiązań też strukturalnych, bo już coś, co kiedyś było prowincją czterystu braci, dzisiaj jest kilkunastu, to już trudno to, yy, trzeba to podłączyć do jakiejś innej struktury. Też myślimy na temat formacji, no bo jeżeli formacja będzie tylko we Włoszech i w Polsce, no to żeby zostać zakonnikiem, trzeba się nauczyć albo polskiego, albo włoskiego. Są takie miejsca strategiczne jak, nie wiem, centrum Rzymu, centrum Madrytu, gdzie są nasze klasztory, ale nie ma braci, którzy mogliby tam być, więc myślimy nad takimi nowymi wspólnotami międzynarodowymi, które by poszły właśnie w takie miejsca z misją, z charyzmatem, z nowym zapałem.
Ja myślę, że wszystkie spotkania są potrzebne, bo przecież trzeba rozmawiać. Jeżeli się nie rozmawia, jeżeli się nie dzieli doświadczeniami, jeżeli się nie patrzy na to wszystko, no to do czego się dochodzi? Ja myślę, że te wszystkie wezwania są dla nas związane z naszym regułą, z naszymi zasadami, które one mają swoje korzenie świętego Franciszka. Święty Franciszek przecież się założył, do świętego Franciszka my się odwołujemy i święty Franciszek nas prowadzi wszystkich.
żebyśmy się umieli znaleźć I ocalić nasz charyzmat. Charyzmat franciszkański, który jest oparty na Ewangelii i, i się nie zmienia, tylko że jak się do ognia Ducha Świętego nie dorzuci drew, to ogień sam się nie będzie palił. Trzeba po prostu naszego zaangażowania. I o to chodzi. Jak się angażować w to, żeby płonął charyzmat Ducha Świętego, łaska Ducha Świętego.
Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus boni voluntatis.
Ale to nie jest reklama, propaganda powołaniowa. Święty Franciszek mówił, nie może być nas za dużo, bo wtedy będziemy słabi jakościowo. Lepiej, żeby nas było mniej, żebyśmy byli prawdziwi, autentyczni. Spotkaliśmy się od Hiszpanii po, po Litwę, po Łotwę, od Albanii po Islandię, żeby rozmawiać o dzisiejszym świecie i, i znaleźć po prostu odpowiedź na to, czego świat dzisiaj chce, potrzebuje. Czego potrzebuje, bo może nie chcieć tego, ale czasem nie wie, że potrzebuje Ducha Świętego, potrzebuje Ewangelii, potrzebuje zbawienia Chrystusa. A ponieważ Maryja jest wzorem słuchania, to my przyjechaliśmy tutaj.
Ha riflettuto sul fatto che migliaia di fedeli cattolici sono ormai presenti non solo all'interno dei cappuccini europei, ma anche con cappuccini di altri continenti, generativa del mondo che sempre si rinnova e crea assumendo certa del fenomeno del mescolamento dei popoli.
My potrzebujemy współpracy, potrzebujemy żywej odpowiedzi. To nas interesuje. Jeżeli znajdziemy ludzi, którzy pójdą z nami, na przykład bardzo ważny dla nas jest trzeci zakon franciszkański, ludzie, czy młodzież franciszkańska, ludzie, którzy mają podobny, czy ten sam charyzmat świętego Franciszka, no to, to my ich potrzebujemy, bo idziemy razem, to jest takie nasze zbrojne ramię. Jeżeli ktoś pod wpływem tego spotkania i odkryje, że ma powołanie do kapucynów, to my go przyjmiemy z otwartymi rękoma, ponieważ powołań jest mało teraz. Ale y, ja to mówię, jesteśmy ludźmi Paschy, a Pascha to jest y, wiara w to, że jedno umiera, a drugie się rodzi. Że, że, że nawet jak coś umiera, nawet jak obecność nasza na zachodzie Europy się kończy, chyba się kończy, to my wierzymy w to, że ona się nie skończy. Że na tym, co, co zostaje, wyrośnie nowa różdżka Jessego.